No, oczekiwania jeszcze wcześniej, w trakcie sezonu, no, chciałem zdobyć medal tutaj na tych akademickich mistrzostwach świata. Tym razem indywidualnie, bo startowałem już dwukrotnie w Mińsku i w Amsterdamie. No, tam udało się w biegach drużynowych dwa razy zdobyć drugie miejsce. Tym razem bardzo bym chciał zdobyć, jako że będą to już ostatnie moje akademickie mistrzostwa świata, no, zdobyć medal na indywidualnym właśnie dystansie. No, na pewno taka długa podróż nie ułatwia. Jednak no, jeśli no, staramy się po prostu robić wszystko, żeby jak najszybciej, że tak powiem, dojść do siebie, wypocząć, zregenerować się. Mamy jeszcze wprawdzie, no, ten dzisiejszy dzień cały był, jutro cały dzień taki, żeby no, poczuć ten lód, po prostu tak wyspać się. No i myślę, że będziemy dobrze przygotowani akurat, jako że starty są dopiero w środę, a nie, że tak powiem, następnego dnia, no to powinno to nam trochę dać, że tak powiem, czasu. No jest to trochę wyzwanie, no bo wiadomo, mogą być to czasem nierówne warunki, czasem może być po prostu ciężej i to też każdy ma swoje jakby takie preferencje, jaki lód lubi, jakie warunki, czy woli jak jest bardziej śliski, gdy niektórzy wolą jak jest właśnie bardzo ciężko jechać po tym lodzie, kiedy on jest taki, że tak powiem, no wymagający. To zależy właśnie od zawodników, więc każdy ma swoje po prostu no, preferencje, tak jak powiedziałem. No właśnie, liczyłem też na to, że patrzyłem na ten Amsterdam właśnie, wyznaczając sobie ten cel, czyli ten medal indywidualnie. No i tak naprawdę nie znamy tych zawodników, którzy tu przyjeżdżają i no ciężko powiedzieć właśnie, ale myślę, że to może ułatwić. Wiadomo, zawsze jak jest mniejsza konkurencja, no to teoretycznie jest łatwiej zdobywać te wyższe lokaty, no ale priorytetem jest właśnie dobra forma swoja, no i to jak my się zaprezentujemy, to jest właśnie najważniejsze, żeby właśnie nie patrzeć też na innych, a skupić się na sobie i starać się właśnie przejechać jak najlepszy bieg, nie patrząc na innych, nawet jeśli by byli zawodnicy z Pucharu Świata, czy byłoby ich więcej po prostu. Na pewno jest to fajne przeżycie. Dużo osób to traktuje bardziej jako takie właśnie spotkanie z innymi studentami, z innymi ludźmi, zwiedzenie nowych miejsc. Choć zawody też traktujemy oczywiście poważnie, reprezentujemy Polskę i jest to dla nas też ważne właśnie dobrze się tu zaprezentować.
Każdy właśnie chce pokazać się z jak najlepszej strony i myślę, że to też może powodować to, że przez to poprawia swoje umiejętności. Jest to jednak, jak sama nazwa wskazuje, są to Mistrzostwa Świata, więc w pewnym sensie przygotowuje nas to do startów na arenie międzynarodowej czy w ważniejszych imprezach w przyszłości.